Cześć moi kochani, ja jestem Bartek i witam was na moim kanale Nafaros. Nafaros. Zanim zaczniemy, chciałam was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapeczki w górę. Również was zapraszam na mojego Instagrama, który wyświetla wam się gdzieś tutaj. Myślę, nie zważajcie na to, gdy będę się patrzył, bo zawsze myślę, że ktoś jest, na przykład idzie gdzieś, ale to nieważne, dobra. Dobra, to już wam mówię, co w dzisiejszym odcinku. A w dzisiejszym odcinku głównie zrobimy sobie Q&A. Q&A? Q&A, chyba tak się mówi. No, na razie nie mam jakby, mam pomysły na odcinki, ale realizacja. Dzisiaj będę nagrywał jeszcze dwa albo jeden, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, dobra, więc co? Dzisiejszy odcinek polega na Q&A, tak jak mówiłem. Będę odpowiadał na pytanka, które prawdopodobnie nowi nie wiedzą, ale ci, co są ze mną od początku, od jednego subskrybenta, to już mi się wydaje, że będą wiedzieć, chociaż wątpię też w to, ale powtarzam to na swoich wszystkich odcinkach, że wiecie. Dobra, lecimy z pierwszym pytankiem. A pierwsze pytanko brzmi, ile masz lat? Dla nowych, którzy doszli tutaj, bo pewnie większość wie, to mam 14 lat. Tak. Jakby to powiedzieć, mam 14 lat, który powtarzam drugi raz. Lecimy z kolejnym pytankiem. Kolejne pytanko brzmi, jaki masz cel subów? Otóż moim celem subów na tym kanale jest 100 tysięcy. Chociaż wiem, że to będzie bardzo trudne, na razie nie wbiliśmy 200, ale na kanale, który mam już jakby dosyć długo, w sensie długo, nie pamiętam od którego, na tym fanklubie Citroxa i Natix, tam się jeszcze Jawora pojawia i w ogóle, to mam całkiem sporo i już bardzo długo, bardzo dobrze, że R nie umiem wymawiać tak dobrze. Zauważyłem, wracając, zauważyłem, że jakby chcę zdobić 100 tysięcy subów na tym kanale, bo znowu mi ucięło jakby rozmowę. No, więc co? Moim celem subów jest ostatecznie 100 tysięcy subskrypcji. Na fanklubie mam już 14 600. Dla mnie to jest, mogę, jeszcze oglądacie też to konto z tamtego, bo ja często jakby pokazuję wam te konto, udostępniam na tamtym tym, to no, dziękuję, że subskrybujecie, kocham was. Czy oglądasz Jawora i Kalucha? Tak, oglądam Jawora, w sensie oglądałem, nie wiem, jakoś tak, bo oglądałem to 2 tygodnie temu, jak miałem trochę więcej czasu, a teraz mam tego czasu coraz mniej. Właśnie jakaś pani z panem szła i się patrzyli na mnie jak na jakiegoś, za przeproszeniem, No. Dobra, wracając. Oglądam ich, ale nie oglądam ich tak często, jak oglądałem na przykład kiedyś. No. Więc co, kolejne pytanko. Kolejne pytanko brzmi: do której klasy chodzisz? Otóż chodzę do 8 klasy szkoły podstawowej. Tak. Mamy teraz próbne egzaminy, 4 w roku prawdopodobnie, w sensie tak było w tamtym roku i teraz chyba też tak będzie, że 4 jakby w całym roku próbne egzaminy. Dla mnie to jest takie, wiecie, sobie strasznie, w sensie nie uczyłem się tego i strasznie słabo mi poszło, to zauważyłem. No, więc trzeba będzie się poprawić. I też zrobiłem taki test z tego, że jakby nie będę się uczył, zobaczymy, jaki mi wynik wyjdzie z egzaminów i wszedł taki sobie. I teraz zobaczymy, jak się będę ucząc. Dzisiaj pisałem z matematyki sobie taki, wiecie, zwykły i miałem 46%. Ale to i tak, bo ja zrobiłem tylko chyba tam 7 czy 8 zadań dobrze otwartych. 7 czy 8 zadań z jakby tych otwartych, nie wiem, czy coś otwartych, czy zamkniętych. Z tych, co mają ABC, zrobiłem 8, miałem bo prawie wszystkie dobrze. Chyba tam 3 czy 4 miałem źle. A tych zamkniętych mi się, zamkniętych czy otwartych, na których trzeba liczyć, mi się dzisiaj nie chciało robić, więc nie zrobiłem. Ale teraz będę sobie robił tak co tydzień, żeby, wiecie, żeby to się sprawdzało. A wykupiłem tych trochę książek, jeszcze dostałem książki na egzamin, więc będziemy się uczyć. Kolejne pytanko brzmi, co zamierzasz, co będziesz robić po skończonej szkole? Moim celem po skończonej szkole jest jakby, co jakby to powiedzieć, chcę iść na przykład, nie na przykład, chcę iść do technikum, jakby w tym technikum mam zamiar się jakby uczyć, tylko że będę się też rozwijał na tym i pewnie będę miał, nie wiem, czy będę miał więcej czasu jeszcze, nie wiem tego, zobaczymy to w następnym roku, ale chciałbym poświęcić więcej czasu sobie na takie, wiecie, na takie odcinki z wami i wtedy już jakby jak będę w technikum, to chciałbym to zrobić tak, że wiecie, chciałbym to jakby zrobić już takie luźne challenge jakieś czy coś, bo strasznie, w sensie chciałbym to zrobić, ale teraz czasu nie mam, zobaczymy, jak będzie w tym. W wakacje może coś ponagrywam, ale zobaczymy. Zapomniałem powiedzieć, że wpadajcie na ten kanał, tutaj wam się wyświetla gdzieś i pozdrawiamy Tomka. Tomka, chyba tak miał na imię. On mi podesłał jakby te wszystkie pytanka, które jakby No te pytanka po prostu i parę wziąłem jeszcze tam z komentarzy, więc co? No. Dobra, kochani, lecimy do następnego pytanka. O której godzinie kończysz lekcję? Zazwyczaj kończę o 16. W poniedziałki, środy i wtorki. W poniedziałek, wtorek, środa mam do 15:50, bodaj 54, 15:40 i w czwartek i piątek mam 7 lekcji, czyli do 14:45, ale w środę nie mam, w środę mam co 2 tygodnie jakby koło angielskiego, dlatego siedzę do 16, więc większość siedzę do 16, tak. Następne pytanko. To znowu ja. Masz dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny. Kocham życie singla. No, po prostu czuję się inaczej, jak mam dziewczynę, a jak nie. No, po prostu jest mi jakoś... No, więc na razie nie potrzebuję, nie chcę mieć jakby dziewczyny. No. Masz jakąś dziewczynę na oku? Tutaj pytanko jest takie, że wiecie. Nie, nie mam jeszcze na żadnej na oku. Czekajcie, bo mi się coś dzieje z kamerą. Dobra, jestem z powrotem, coś mi się z kamerą działo, zaczęło mi się przybliżać wszystko, jakoś to dziwnie wyglądało. W sensie nie tak dziwnie, że ten, ale jakoś dziwnie ta kamera się przybliżała, zaczęła i nie mogłem jej ustawić. Dobra, wracając do tego, masz jakąś dziewczynę na oku? Nie mam dziewczyny na oku. Chociaż parę się przewinęło ładnych, ale nie mam jeszcze żadnej na oku. A może mam? Nie powiem, nie zdradzę. Jakiego nie lubisz przedmiotu w szkole? Otóż takim przedmiotem, którego nie lubię, jest... Rok temu miałem, była to historia. Z tego względu, że ja przychodziłem na lekcję i jakby dostałem jedynkę i chyba miałem 4 jedynki, aż wreszcie ktoś z rodziców musiał przyjechać do szkoły właśnie i rodzice pojechali i miałem 4 jedynki. Normalnie miałem wrażenie, że jakby ta pani się na mnie w cudzysłowie uwzięła, ale to chyba tak nie wyglądało, po prostu ja się jakby, nie wiem czemu stresowałem przed każdą lekcją, dosłownie w tamtym roku bałem się przychodzić do szkoły we wtorki, w piątki. Mieliśmy historię wtedy. I ja mówię sobie, nie no, nie do szkoły. I przychodziłem wtedy i w tamtym roku chyba nawet mnie nie było kilka razy, bo w sensie, bo się bałem, autentycznie bałem się przychodzić do szkoły, bo bałem się, że dostanę kolejną jedynkę. A nie chciałam dostać kolejnych jedynek, bo miałem już 4. Czy to było 2 lata temu w 6 klasie bodajże. Kolejne pytanko. Masz plany na rozwój kanału? Otóż jakby plany są i będę je realizował. Teraz mam 3 odcinki. Dzisiaj prawdopodobnie nagram 2 albo jeden z nich. No.
I chcę, żeby ten kanał szedł nie tak, o tak, tak, o, tylko tak, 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 tak. No. Zapraszam na mojego Instagrama, tutaj macie. No więc jakby to było to, że będę chciał po prostu rozwijać ten kanał jak najmocniej się da i będę próbował wszystkich swoich sił używać, żeby ten kanał się rozwijał. Myślałam, że ktoś idzie znowu, a nikt nie idzie. No. Więc co? Wy zostawiajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco i nie przegapić następnych odcinków. Dobra. Następne pytanko jakie jest. Planujesz daily? Odpowiedź na to pytanie jest proste. Nie. Niestety. Nie planuję daily, iż jakby nie wyjdzie mi to i to na pewno wiem, a chciałbym jakby, żebym jak robił daily, może w przyszłości zrobię, ale teraz na pewno nie zrobię, czasu nie mam, podejmowałem się tego, teraz się nie podejmę, na pewno nie. Chcę, żebyście mieli po prostu, oglądali to, żeby mieli pewność, że się odcinki pojawiają tak teraz. <coughs> Jak teraz u niektórych twórców na YouTube pojawiają się codziennie odcinki, to ja też bym chciał tak i nie chciałbym was jakby oszukiwać czy coś tego typu, bo ja coś wam powiem, ale jakby chcę to zrobić, owszem, ale nie pozwala mi na to czas. Wracam o 16 ciemno i co ja mam robić? Nic. Latarki wszystkie, w sensie miałem plan, żeby coś porobić, ale albo wracam rozładowany telefon, albo coś jest nie tak po prostu, no. Albo coś mi jakby w tym przeszkadza, wiecie. Albo nie mam planu na odcinki. Tak jak teraz sobie robię jakby spisy na odcinki, że wiecie, że jakby sobie piszę i to mi chyba będzie bardziej ułatwiało, moim zdaniem. Że będę sobie odcinki jakby układał tak, że wiecie, żebym wiedział, co będę nagrywał danego dnia. No i to mi będzie bardzo ułatwiało. Teraz chyba zrobimy, że wtorki i piątki odcinki. Jeszcze nie chcę mówić, że tak będzie, ale prawdopodobnie jakby tak będzie, że we wtorki i w piątki. Na razie wrzucam to w piątek. Chcę zobaczyć odbiór tego jakby w filmiku. No. Kolejne pytanko. Będą jakieś live'y na tym kanale? Na razie na pewno nie będzie, ponieważ nie mam jakby wstrzymane transmisje mam, ponieważ mam za mało subskrybentów. Jeśli chcecie transmisję live na tym kanale, Nafaros, zostawiajcie suba. To na pewno pomoże, bo jakby wbijecie chyba około 1000 i będę mógł robić live. No. No. I co? Wbijajcie suby, klikajcie i wygl w ogóle. Dobra, następne pytanko. I ostatnie, kochani. A pytanko brzmi, jakie jest twoje największe marzenie? Nie wiem, czy można tak mówić, ale ja marzeń nie mam. Ja mam cele w życiu. Chcę jakby Dążę do... Jakby, wiecie, ja dążę do celów, jakby mam plany, co będę robił, ale i cele, ale nie chcę mieć... Marzenia też mam. Owszem, na przykład takie, że chciałbym być popularny, żeby... Moim marzeniem ogólnie jest, mogę nazwać to marzeniem, jest to, że jakby chciałbym, żeby ludzie do mnie podchodzili po zdjęcia. Nie wiem czemu. To brzmi trochę tak dziwnie, ale nie, chciałbym po prostu być rozpoznawalny na całą na przykład Polskę albo gdzieś dalej, bo to by mi sprawiało radość, jakby ktoś mnie znał i w ogóle, wiecie. Nie wiem skąd to się wzięło. Od dzieciaka w ogóle lubiłem kamerę i w ogóle się dobrze w niej czułem. To było, więc co? No więc dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeśli dotrwaliście do końca, chociaż wątpię, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Zostawmy tu gdzieś jakiś kod. Pierwsza osoba, która napisze w komentarzu 1, zdobędzie ode mnie subskrypcję na tym kanale. Albo nie, bo to za łatwo. 1, 2, 5, 8. 1, 2, 5, 8. Tutaj wyświetla Wam się to, co macie wpisać w komentarzu. No, więc co? Mi już jest zimno, więc ja lecę po bluzę i coś, żeby zacząć następny odcinek planować. Znaczy, pójdę do domu, zacznę planować odcinek i to będzie wszystko. Czekajcie chwilkę, bo odpocznę sobie też pewnie chwilkę, jest 12:32. Jak to nagrywam, ten film będzie pewnie gdzieś o 15:14, o 15:00, 16 na kanale, więc trzeba iść go montować. No. Więc co? Dziękuję Wam za obejrzenie jeszcze raz tego materiału. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama. Tutaj Wam się wyświetla. Co? I love you guys so much. Bye!